Co jest? O kurde, co ty dajesz? To jakieś wideo. A czy ja mogę to pokazać na live'ie? Czy to jest jakiś... Czy to jest jakieś tajne? Czekaj, Monka W? Ja nie wiem, jakiś film jest. Jakiś film! Nie wiem, czy mogę pokazać. Izak, mogę pokazać? Możesz? O kurde, ty czekaj. Ja pierdzielę. Stresuję się troszeczkę, nie powiem. Ty, czekaj. O.
Cześć Ewron, dzień dobry, mam dla ciebie niespodziankę.
Cześć, Ewron. Hi! Unfortunately, I didn't get to meet you, but I hope I do get to someday. Thank you for being a fan of mine and supporting my content. I appreciate it a lot. Thank you, thank you, thank you. <laughs>
Proszę bardzo.
LOL! Ten co zrobił! Czat, osiągnęliśmy szczyt! Szczyt! Jezu. Izak, co chcesz w zamian? Ty powiedz, słuchajcie, kod Izak, tak? <laughs> Izak, ty powiedz, co chcesz, nie? Ty wiesz, samochód mój chcesz? Nie ma problemu. Już nie mam samochodu. Czaisz, dobra, zobaczmy to jeszcze raz, walić tą gierkę, tak? Walić tą gierkę. Tutaj, prawda, jest replay używany.
Cześć Ewron, dzień dobry, mam dla ciebie niespodziankę.
Cześć, Ewron. Hi!
Jak to przecież subs? Dobra, okej. O, na jutro będą nowy overlay chat. Jutro wjeżdża.
Unfortunately, I didn't get to meet you, but I hope I do get to someday. Thank you for being a fan of mine and supporting my content. I appreciate it a lot. Thank you, thank you, thank you. <laughs>
Czy co ty, Izak, robisz z nią na jednej kanapie? Tak odbiegając od tematu. Jak tu kamera idzie, ja nie widzę nikogo innego.
Cześć Ewron, dzień dobry, mam dla ciebie niespodziankę.
Cześć, Ewron. Hi!
Cześć, Ewron! O Boże! Czajcie czat i co? I co? I co? I co? I co? Co? Widzicie czat? Izak to jest złoty człowiek. Zawsze, kiedy jest potrzebny, jest. Dzięki, Izak. Dzięki, Izak.